Cześć widzowie, z tej strony ZacnyPablo. Ten short ma, ma zachęcić was do obejrzenia mojego nowego filmu, który już wyszedł z Forsaken. Na tym filmie sobie po prostu gram. Też chcę powiedzieć, że mam w zamiarach robić jeden, dwa filmy na tydzień. I jest szansa, że jeszcze w tym tygodniu wejdzie jakiś film. Prawdopodobnie też z Forsaken. Więc radzę czekać. Czekać. I tutaj macie szybką, szybki gameplay. Tutaj nie będzie pokazanej całej tej rundy. Tylko jej kawałek. O, trafiłem. Okej. Aj. Aj, i zginąłem. Okej, widzowie. Okej, widzowie, no to zachęcam do obejrzenia mojego nowego filmu. Ym, za-, zasubskrybujcie kanał i zalajkujcie, żebym miał jak najwyższe zasięgi, żeby jak najwięcej osób zobaczyło nowy filmik. I pa!